Nazywam się Halina Wiśniewska z domu Rybak.
Jak pamięta pani okres przed powstaniem, jeszcze przed 1 września 1939?
Byłam wtedy uczennicą gimnazjum i należałam do Przysposobienia Wojskowego Kobiet, tak zwane PWK. Przechodziłam tam wszelkie szkolenia wojskowe, 3 razy byłam na obozie. Byłam zaangażowana i uczuciowo, i patriotycznie. 1 września 1939 roku dostałam polecenie od swoich zwierzchników, od dowódców, żebym brała udział w pomocniczej służbie w telefonach warszawskich. Najpierw zgłosiłam się na ulicę Zielną, ale w ciągu 3 dni przenieśli mnie do telefonów na Tłomackie. To był nowoczesny gmach, wielki, masywny. I tam urzędowałam, że tak powiem, przez cały czas trwania akcji wojennej. Bardzo często nie mogliśmy stamtąd wyjść, no bo były naloty. Mieszkałam dość daleko, więc często się tam nocowało. W 1940 roku poznałam się z moim mężem, który uczestniczył w Związku Walki Zbrojnej. To zaowocowało włączeniem mnie do ruchu oporu od 1941 roku. A co robiłam? No, pracowałam jako łączniczka, brałam udział w ochronie naszych ćwiczeń, bo mieliśmy ćwiczenia w podwarszawskich lasach, jako ochrona, czy jak to się nazywa, czujka. No, w każdym razie moje mieszkanie w Warszawie na placu Kazimierza Wielkiego 4 było punktem kontaktowym. A ponieważ mieszkałam tylko z tatą i miałam duże mieszkanie, to najczęściej u mnie odbywały się wszelkie zebrania, przysięgi, szkolenia. I tak to trwało. No, ponieważ był to dom, tak zwany Pekin, na środku placu Kazimierza stała hala targowa. Taka jak hala Mirowska, tylko może mniejsza. Tam się codziennie cuda działy, bo sprzedających było mnóstwo. Niemcy ich ciągle ganiali, ciągle łapali, oni uciekali przeważnie do mojego domu, bo mnóstwo ludzi tam przychodziło. No w ogóle to był dom o 2 podwórkach, 2 bramach, nigdy nie było wiadomo kto, co i jak. Także dość częste były wizyty Niemców w nocy. No po prostu przychodzili po różnych ludzi, człowiek tylko siedział i czekał, czy przypadkiem nie idą po nas. A ciągle albo Żydów wyprowadzali, albo no, różne się tam cuda działy, ale dzięki temu, że był tam taki bałagan, to jakoś przetrwaliśmy. Co noc się czuwało, czy przypadkiem po nas nie przyjdą. No i tak było do 1943 roku. Byłam razem ze swoim chłopakiem, a później małżonkiem, bo zaraz po zdaniu matury 13 czerwca 1943 roku wyszłam za mąż.
A jak pani pamięta naukę, bo skoro zdała pani maturę, to musiała pani uczęszczać na jakieś tajne komplety.
W roku szkolnym 1942-43 ukończyłam dwuletnią prywatną szkołę drugiego stopnia Heleny Grabowskiej w Warszawie, przy ulicy Królewskiej 16. Konspiracyjnie uczono w niej języka polskiego, historii Polski, przysposobienia obronnego. Dyrektorem szkoły był Marian Mokrzycki, w konspiracji porucznik, pseudonim Bicz. Dzieje tej szkoły zostały opisane w dzienniku Rzeczpospolita w roku 2005.
Cały czas byłam włączona w akcję przeszkoleń sanitarnych, chociaż miałam dużo wiadomości z PWK oraz ze szkoły, gdzie oprócz normalnej nauki uczennicy były zaabsorbowane pracą konspiracyjną w grupach sanitarnych i zwiadowczych.
A jak to wszystko się odbywało?
Przychodzili przeważnie do mnie koledzy i koleżanki i odbywały się nasze zebrania. Później były nawet szkolenia z bronią, jak się używa broni, rozkłada, składa i tak dalej. Panowie mieli także szkolenia podchorążówki, no bo też przeważnie byli po maturze. Nawet musztra się odbywała. Przychodził dowódca, bo na początku mieliśmy za dowódcę porucznika Prawdzica, a później w 1943 roku, ponieważ były jakieś aresztowania, to przyłączono nas do drugiego batalionu szturmowego Odwet. No i w Odwecie byliśmy do końca. 1 sierpnia 1944 roku urodziłam synka, więc oczywiście nie mogłam brać bezpośrednio udziału w powstaniu. Ale tak się działo, że o godzinie pierwszej urodziłam dziecko, a o godzinie trzeciej mój małżonek pożegnał się ze mną, bo poszedł do powstania. No, zostałam ze starszą siostrą, która miała większe doświadczenie. No ja byłam jeszcze bardzo młoda, no, najmłodsza z rodziny. Tragedia moja zaczęła się od tego, że okazało się, że nie mam pokarmu. Co robić z dzieckiem? No jak utrzymać go przy życiu? Na początku mieszało się cukier z wodą i łyżeczką wlewało do buzi, no ale przecież nie wszystko. Trochę było jeszcze na początku zapasów. Były jakieś kaszki, no siostra starała się jak tylko mogła ugotować jakąś rzadką zupkę, no i po prostu wlewało się to dziecku do buzi.
A jak przebiegał okres ciąży? Była jakaś opieka lekarska?
Nie, no ja sobie zupełnie nie przypominam, żebym chodziła do jakichś lekarzy. No i jeszcze, co było tragicznego u mnie, przed samym powstaniem były naloty. No, Rosjanie niby Niemców, obiekty niemieckie bombardowali. No, zaczęły się nocne naloty. <clears throat> Na plac Kazimierza Wielkiego, na mój dom od frontu upadła bomba. No mój mąż się bardzo przeraził. Dziadek miał w Radości pod Warszawą domeczek letni. Zaczęłam tam wyjeżdżać na noce. I pewnej nocy zostałam sama, no mąż nie mógł dojechać i był tak duży nalot z żyrandolami wiszącymi, że zupełnie tak widno jak w dzień. Bombardowali kolejkę elektryczną, która jeździła do Otwocka. No oczywiście droga powrotu została odcięta. Ludzie zaczęli masowo stamtąd uciekać do Warszawy. No, koło mnie zostali staruszkowie, którzy przerazili się, że ja zostanę z nimi i co będzie, kiedy nadejdzie mój czas rozwiązania. No i mówią, no wie pani, lepiej, żeby pani jakoś się do tej Warszawy dostała, do rodziny. No i tak było, że przeszłam pieszo te 20 kilometrów z Radości do Warszawy. No możliwe, że to przyspieszyło poród, bo ja dokładnie nie wiedziałam, kiedy mam termin rozwiązania. No nie chodziło się do lekarza, nie było przychodni, no po prostu nie wiedziałam <laughs> kiedy. Bardzo możliwe, że to przejście spowodowało, że od razu poczułam się nie tak.
Dlatego poszłam do siostry, bo ona mieszkała bliżej niż ja i siostra od razu zorganizowała akuszerkę położną, która mieszkała gdzieś w pobliżu. Ona przyszła, ale stwierdziła, że to jeszcze za wcześnie i kazała zawołać się, gdy bóle będą intensywniejsze. To było w przeddzień powstania. Bóle miałam przez całą noc i do 1:00 w południe. No i wreszcie ona przyszła i pomogła. I dziecko się urodziło o 1:00. Wszyscy szczęśliwi, no bo syn. Mąż także, ale o 3:00 mąż powiedział, no niestety kochana, muszę cię pożegnać, bo powstanie, no mam zbiórkę. Ja wiedziałam to doskonale, ale mówi, nie martw się, to będzie trwało 2-3 dni prawdopodobnie, niedługo się zobaczymy i wszystko się ułoży. No niestety wyszło coś zupełnie innego. Nie miałam od męża żadnej wiadomości do 15 sierpnia. 15 sierpnia przyszedł harcerzyk i przyniósł mi liścik, że oczywiście świetnie wszystko. On był w Śródmieściu, w architekturze. Z tego się dowiedziałam, że jego siedziba jest w architekturze. Jeżeli będzie mógł, to niedługo się spotkamy i takie tam dyrdy małe. Miałam to szczęście w nieszczęściu, że byłam u siostry, więc miałam opiekę. Był tam mój tata, który wtedy był już starszym człowiekiem, bo ja jestem najmłodsza. A on miał już swoje lata i nie bardzo dobrze się czuł, ale wystawał w kolejkach po wodę, no bo niczego innego nie było. A chodziło o to, żeby moje dziecko chociaż wodę z cukrem, żeby chociaż wodę z cukrem piło, żeby tak je odżywiać. A na ulicy Śliskiej było strasznie od początku. Od pierwszego dnia musiałam uciekać do piwnicy, bo zostawiłam na chwilę dziecko w pokoju. To w tym momencie od razu coś wybuchło, no szyby się posypały, no złapałam dziecko i powiedziałam nie, nie, nigdy więcej go nie zostawię samego. Miałam chustkę i w beciku go nosiłam, owinięta chodziłam z nim. Powiedziałam, jeżeli się coś stanie, to żebyśmy zginęli razem, żeby któreś nie zostało.
A jak reagowali pani znajomi?
Znajomi. No, z pomocą nie było za dobrze, bo uważali, że mam siostrę, to mam opiekę, a każdy trząsł się o swoje życie. No, w piwnicach byliśmy. Przez pierwsze dni mieliśmy jakieś świeczki, ale to też się skończyło, no i siedzieliśmy po ciemku. Żadnych smoczków no nie można było znaleźć, więc braliśmy gałganki, w które sypaliśmy cukier, zawiązywaliśmy jej nitką, no i dziecko to ssało. No i jakoś tam zipało, że tak powiem, ale nasz dom na ulicy Śliskiej był całkowicie zrujnowany. Góra była całkowicie zerwana. Bez przerwy tłukły się latające krowy czy szafy, jak to mówią. To ścinało góry tak, że dom był cztero- czy trzypiętrowy i te gruzy coraz niżej, coraz niżej opadały, no i wisiały nad piwnicami. Istniała groźba, że to się może zawalić i nas przygnieść. No, przetrwaliśmy tam do początku września, a później siostra powiedziała, słuchajcie, musimy stąd uciekać, bo tu czeka nas tylko śmierć. Ja, owinięta w chustę z tym moim tłumoczkiem, oczywiście nic nie mogłam zabrać, no to tylko małą walizeczkę z kaftanikami, żeby no jako tako przebrać dziecko, no.
No oczywiście nie było mowy o żadnych kąpielach czy pielęgnacjach, no bo nie było gdzie i wody nie było. Także darło się prześcieradła, bieliznę jakąś i to się podkładało, zmieniało się i wyrzucało. No rzeczywiście wyglądaliśmy tragicznie. Zdecydowaliśmy się na wyjście w nocy chyba z 1 na 2 września. Przeszliśmy ulicą Śliską, na której po obydwu stronach był pożar. Wszystkie gmachy, które tam stały, duże domy, no to wszystko płonęło. Starałyśmy się przechodzić środkiem, a wszędzie spadały płonące żagwie. Próbowałyśmy się jakoś wydostać. Doszłyśmy do ulicy Marszałkowskiej. Marszałkowską trzeba było przebiec, żeby dostać się na ulicę Zgoda. Do powstańczej barykady, którą przechodziło się na drugą stronę Alei Jerozolimskich. No wiedziałam, że mąż jest w architekturze, może nam coś pomoże. Przechodziłyśmy chyba półtora dnia, żeby dostać się do barykady, bo były takie kolejki. Wszyscy stąd uciekali. To nie tylko my. To było gruzowisko. W międzyczasie nasi zdobyli budynek Pasty. Ulica Zielna była bliziutko. Wszystko było słychać, bo to wszystko było bardzo blisko. I stamtąd ludzie uciekali bezsilni na drugą stronę, bo wiedzieliśmy wszyscy, że tam jest lepiej, że tam ludzie prawie normalnie żyją. Gdzieś się zatrzymałyśmy. No, wiem, że moja siostra miała na ręku przewieszone moje palto i w ogóle nie mogłyśmy się przedostać, bo trzeba się było schylać poniżej linii obstrzału ze strony niemieckiej. Także nasi powstańcy siedzieli po drugiej stronie na górze, na pierwszym piętrze i dawali znaki chorągiewkami, kiedy można przechodzić. No to trzeba było przelecieć. Doszła w końcu nasza kolejka i jakoś szczęśliwie z tatą i siostrą przeszliśmy na drugą stronę Alei Jerozolimskich do Śródmieścia Południowego.
A jakie były nastroje w kolejce do przejścia?
No nasi to jak zwykle. I kłócili się, i śmiali, no i w ogóle różne rzeczy się tam działy. Najpewniej i tak zginiemy wszyscy. No, takie były tam rozmowy. No nieciekawe. W każdym razie przeszliśmy aleję i zatrzymaliśmy się gdzieś na ulicy Hożej. W piwnicach oczywiście, bo szło się pod domami. W ścianach były wykute przejścia z jednego domu do drugiego.
A dlaczego nie szliście górą?
No jak górą? Górą było niemożliwe, bo przecież przez cały czas był ostrzał. No wobec tego siostra mówi, słuchaj, nie da rady, żebyśmy razem przeszły do architektury, bo ja nie wiem, którędy w tych labiryntach. Ty tu zostań, a ja pójdę i zawiadomię twojego męża, może nam coś pomoże. No i rzeczywiście zostawiła mnie. Chociaż lokatorzy z ulicy Hożej byli bardzo niezadowoleni, bo byłyśmy brudne, wyglądałyśmy tragicznie, no jak po spaleniu. No i dziecko, i obcy, więc nie bardzo dobrze nas te panie przyjęły, ale łaskawie pozwoliły mnie zostać, bo na krótko. No i siostra jakimś cudem dobrnęła do architektury, ale spotkać tam akurat daną osobę no nie było łatwo. Nie wszyscy się tam znali.
Był tam przede wszystkim batalion golski i odwet został przejęty przez Golskiego, bo nas rozbili na kolonii Staszica, bo mieliśmy tam swoje placówki. Zginęło tam bardzo wielu naszych, a reszta przeszła później przez Pola Mokotowskie w stronę Politechniki na ulicę Polną, przez barykady. No i tam Golski zgodził się przyjąć nas z odwetu. W taki właśnie sposób mąż dostał się do architektury. Jakimś cudem siostra go znalazła. Miał wtedy jakąś wartę i po nazwisku, no tam było mnóstwo ludzi. Znalazła go i powiedziała, jaka jest sytuacja. No oczywiście mąż biegiem wrócił razem z nią na ulicę Hożą, żeby mnie zabrać. Mąż złapał swoje dziecko i mówi, no jakoś będziemy kombinować. Do architektury nie mogę cię zabrać, bo wiadomo, ale postaram się. A ponieważ był dowódcą barykady, którą budowali ludzie na rogu ulic Poznańskiej i Wilczej, no poznał się już z ludźmi miejscowymi. W każdym dużym domu był gospodarz. W każdym razie no, dowodził wszystkim. Zgodził się jeden pan, inżynier, no, bardzo przyjemny człowiek, nas przyjąć, gdy zobaczył dziecko. I mówi, no u mnie na parterze jest wytwórnia perfum i tam są tylko dwie panie. A zajęty jest no, cały parter, więc pójdę z nimi, porozmawiam, czy one by pani nie przyjęły. No zgodziły się. Nawet dały mi jakiś tapczan, ale zgodziły się tylko na mnie i dziecko, a tata i siostra musieli sobie czegoś poszukać, no jakiegoś lokum. Wszystko dobrze, ale niestety nie mieliśmy żadnych zasobów. No wszystko było wyczerpane, no żadnego jedzenia, nic. No ponieważ tam było jeszcze bardzo dobrze, ludzie jeszcze spali w swoich łóżkach na piętrach, to ten pan zobowiązał się, że codziennie będzie mnie dokarmiać inna rodzina.